Witam was w kolejnym odcinku i życzę jak zwykle miłego oglądania. Trochę jest tam ten tego, no, narwana trochę jest. <laughs>
Łucznik w nie jest kuloodporna. Ale sprawdzę.
To ja też sprawdzę na tobie.
Rzucę granat ci pod nogi. A masz granat? Masz? Nie masz?
A ty masz leczenie?
O.
O, nie masz, a to jest najbardziej potrzebne w tej grze.
No nie mam.
No właśnie.
Znaczy mam teraz.
Nie masz.
Chyba. Mam chyba apteczkę.
Masz krzywe nogi, jak srasz chyba.
Nie, właśnie proste.
W sumie... Właśnie nie wiem, zależy chyba.
Czarno to widzę i <laughs> patrzę się na niego.
<laughs>
<laughs>
Polipka. Jaki niefortunny zbieg okoliczności. Broni nam zajebali, zorientuj się, czemu pociąg stoi.
Ja. Faktycznie.
Patrz, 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 jaki mam skin do broni, widzisz to?
Też mam taki skin.
A ja nie mam. A ja nie mam, ja jestem biedny.
I mam też to.
Nie, bo srałeś to, żeśmy sobie pozmieniali, bo to masz. Tylko trzeba sobie wyekwipować.
Dobra, wychodzę, pierdolę.
A masz taki skin do pistoletu?
Ty poczekaj.
Stachło?
Patrz.
Też screenie. O, tu mam, bo ja mam włączoną energię sprintu, że nie widzę jej. Dobra, teraz będę jej. No, teraz widzę. No.
Co?
Ona się wolno regeneruje.
Tłumik.
What the fuck, ja tego zombiaka nie widziałem? Czy on jest z góry? Nie.
O, wstaje. Stary wstaje.
Ta co Ła!
Ała!
Czemu mnie
To mnie strzela.
Papryk wziął każdemu chyba zarąbał.
Nieprawda, ja strzelałem w zombie.
Bot.
Dorum, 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 dorum.
Tak, to chyba działa, bo to na czerwono się świeci.
A to tu jest? Ładunek wyważający mnie.
O, Breach in charge.
Ziki is close, <laughs> tak powiedział. To na lewo chyba jest ten Hunter, yep.
Whip, whip, whipa.
O, tu jest.
O, poczułem. A i mój bot mnie uratował. Śmieszne to w sumie. Bo mój bot w niego strzelił i on zeszedł ze mnie i zaczął go tego.
O. Perfect.
Weź to popsuj, dawaj.
O, o.
O.
No to nie musimy być cicho. Albo?
Nie wiem.
Nic nie ma.
<laughs>
Tam coś.
Nie wiem, co chcesz? <laughs>
<laughs>
Angel. O. Co to jest? Aha, zamiast tego pistoletu mogę sobie napierdać flarami. A moja postać nie mówi?
Nie mów.
Ja nie słyszę swojej.
Okej.
Reaper.
Już nie ma.
No tak pinguję, to nie słyszę. W sumie.
No tu masz ten ładunek wyważający, masz dać to polo.
Co?
Tu ładunek wyważający. Macie odsunę.
O jest. Nie wiem, ja coś psuję jak coś.
Tam trzeba spierdalać.
A zerują się, czyli trzeba, no czas trzeba.
No.
Oj.
Chyba to na dole jest.
No to jest apteczka i snajperka, jak ktoś chce. Nie wiem, się dalej skradamy, czy nie? Gdzie Creeper?
Pyk, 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 pyk.
On się wbił w ścianę, kolega tu. O, tu jest gruby!
O, to gruby, ja go chciałam smele.
Już nie ma. Już nie ma go.
Ja mam taki.
Znowu.
Ała.
Chyba jak tylko wchodzisz pod celownik, nie?
<laughs>
Ujuj.
O, to trzeba spieprzyć.
Jaki screamer? Gdzie screamer? O, jest ten.
Dobra, tu nic nie ma już.
Nie mam amunicji już, no.
Tak, jest screamer u góry.
Ej, bo jest krzykacz na górze. Naprawdę to na niego nie działa od dołu?
Dalej żyje.
Boget.
Uuu!
O, bombowy chłopak. Bombi to on jest.
Ziomeczki.
Bo na streamie, nie wiem, czemu go nazwali Bombi.
A to już być wszyscy.
No niezły Bombi.
Wszyscy.
Oj, tu się będzie działo.
Będzie zabawa, będzie się działo.
Dobra, szukamy tych
Aż mi wywaliło dźwięk. <laughs>
ładunek
Zastanawiam się, tak wolno.
O, kalasz.
O, ja to lubię. No lubię.
No.
Co ja mogę to przetestować? Jezu, ma 165 pocisków w magazynku.
Wyważę.
Nie wiem. A tu sałatkę robię z zombie.
Odejdź, odejdź, odejdź.
Sałatka z bomby.
O, mamy ten.
O kurwa.
Trzy grubego.
O, shit.
No i będzie rzucał mną o podłogę pomocy. I need a little bit help. Miota mną. Ja mam tylko pół HP.
Oj, uważaj na dół.
Ten gruby jakiś straszliwie wytrzymały.
No nie, masakra.
Czekajcie, bo tu jest ten.
Się poli, nie dość, że się poli, to jeszcze jest dym.
Dobra, ustawiam wieżyczkę.
Siwy, kurde, dym. Ciężki karabin.
Nie wiem.
Karamba.
Zostawię tu.
A tu jest ten ammo.
Biegnę.
A to jest taki ten.
To zupełnie.
Dobra, co sobie tam.
Dobra, musimy poszukać tych wieżyczek, tak dalej.
Gniazdo KM-u. O! Gdzie ty dajesz twoją temu?
O, tu jest.
Pala?
Dałam tam, o. A ja dam na górę chociaż jeden.
No nie wiem, tylko co będą szli. Podejrzewam, że stąd, stąd i stąd.
A to ja dam na górę może jakieś.
Dalej.
Nie wiem, wystarczy, że będziemy w sumie stać koło tych będzie jakiś.
Ja na górę, na górę ten, mogę dać KM, to ja tam.
Gdzie dajesz? To ja daję drugą tu.
No to sam muszę z tego.
Dobra, trzeba poszukać jeszcze czegoś.
Mało tego, że nie?
Albo z tego się ten.
Chyba wszystko.
A mogę tu wskoczyć?
Nie wiem, co wy tam tworzycie, ale buja, no.
No musimy znaleźć jakieś te...
Ja musimy aktywować panel.
Nie aktywuj jeszcze. Nam się czas będzie.
Kto będzie robił pyr, pyr, pyr przez to? O, ja nie mogę.
Ja nie wiem.
Można robić przez to pyr, pyr, pyr.
A na dół nie można zejść?
A,
No, z tego się sam.
No.
Ile ty mam?
no nie wiem, możesz robić pyr, pyr, pyr. A po co chcesz zejść na dół?
20.
Żyj, żyj.
Ale chciałam zobaczyć, czy więcej jest tych, żeby rozstawić jakieś...
Wszystko już ready?
Mi się wydaje, że to tak nie możemy chyba zejść, to jest chyba wszystko.
No.
Nie, bo bomby jakieś.
No właśnie zauważyłem.
Dobra, używam.
Bo nie chcą nas wygonić.
Nacisnąłeś to? Nacisnąłeś.
Tam jest krzyk.
Dobra, mogę z tego strzelać, no.
To rób, ratatata.
O kurde, ale idą z góry.
No, <laughs> troszeczkę ich tam idzie, no. <laughs> Oj tam, oj tam, troszeczkę.
Odrobinkę.
Co to jest?
Na po KM-ie. Oj, ta broń chyba zsiepałem. Swoją drogą.
No ja troszeczkę też. Tak coś czuję. Oj, tam nie ma takiej biedy.
Oni idą tutaj jeszcze.
Pik, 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 pik. Ja boję się.
No ta broń zsiepałem strasznie. No to...
Muszę zejść po ammo.
O kurde, a może bym sobie to wymienił? A, to jest to samo? Czy ja nic nie wymieniłem?
Zaraz tu strzelić, chyba mam 35.
Ja też nie mam. A nie, bo to jest tutaj.
Wezmę sobie to. Już sobie zmienię broń. A ona nie ma amunicji, fajnie. Ty ją dużo Paula, nie?
Ja wezmę sobie Famasa.
To jest coraz lepsza broń.
Ha.
Rzucę na zapas jeszcze może.
O, ja też. A. Znajdźcie przejście na drugą stronę terenu budowy. Przegrupujcie się. Dobra. Let's see what you got. Hopa. Hopa. Zmęczyłem się. Hopa.
Okej, ja chciałem nacisnąć na okej, nie?
<laughs> No jeszcze się pokłócił guziczek normalnie.
<laughs>
<laughs>
Na dupę się dać.
Bo tu są szczury.
Oh no.
To z nim będzie ciężko na cicho to zrobić, mam wrażenie. O, o.
Oko.
Nie, proszę, nie.
<laughs> Fuck.
No what the fuck, czemu na mnie?
Fucking szczursony.
Dobra.
Gromada wściekłych szczurów w twojej okolicy.
Możemy mieć mały problem.
O, no. Szczególnie, że mój dron.
Dobra, walić to skradanie się. Jest tu za dużo, żeby używać zwykłej broni.
O, karamba.
Oj, oj! Dezynfekuj, co mam dezynfekować? Co ty gadasz, bro? Muszę coś dezynfekować, cokolwiek to oznacza.
No nie.
Strzelam mu w dupę. Nice.
On dalej żyje.
On żyje?
No.
On żyje dalej. O, już nie.
Idę.
Żył.
<laughs>
O, rewolwer brzmi jak marzenie. Zostawiam ten pistolet. <laughs> A, o, mam coś. To ciekawe w sumie. A wezmę se to.
Bo ja mam to samo. No nice.
Biorę rakietnicę.
Wyposażenie jest.
Oła.
Mam ten. Kurwa. Uciekliście, to się samo leczy.
O, o.
Co?
Nie, to nie. Jak się to podnosi? Ach, dobra, mamy to. Co? Opa. Nie ma.
Nie.
A tam mi jebie chyba.
A może.
No, dlatego musimy ten przełącznik znaleźć.
Jebie gównem, no. O, ja chyba się wtachłem. <laughs> Klik.
Mhm.
Oni idą z dołu.
Wiem.
Ła kurwica! Więcej was matka nie miała, what the shit.
Gdzie jest ten przełącznik? Ktoś wie?
Nie.
A tu. Muszę przeszukać go.
Pyr, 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 pyr.
Tak, idę po ten przełącznik. A ja muszę klucz znaleźć, dobra.
Przeszukuję ich.
Mam.
Masz?
Mam.
Dobrze.
Oj, oj, chyba zdechnę przy okazji.
Biegnę.
Ja tutaj próbuję się bronić przed tymi, co tutaj agenty są. Ale... Oj, ładowałem ci.
Ła!
<laughs> No bo...
<laughs>
Ja stoję, a ta przyjmuję pociski na klatę.
Rozumiem wszystko. Rozumiem wszystko, nie?
Tak,
Ale że...
lubię się buletować.
Ja się leczę może.
<laughs> Oj, bully me. Like,
Mam klucz.
no clue, no clue. What is the clue? <laughs> Ten co?
<laughs>
<laughs>
<laughs> On umarł.
No jak zawsze mnie Paula strzela, no.
A zaraz kurwa wywieje stąd.
<laughs> Nie, na dół się chyba nie da bardziej zejść, bo tam gaz chyba jest, nie?
No, tam się weźmiesz i ci się w głowie zakręci.
Nie, musimy iść na dół. Dobra, no to ja lecę. Mam na więcej HP, więc ja lecę. Tylko poczekajcie, muszę odsapnąć. Dobra, biegnę.
Biegnij.
No bomber!
O.
Ale
Gruby
Ja nie
psi.
jestem.
obronę ogólnie.
Gruby biegnie.
Chyba nie mam drona, to sobie mogę wypuścić nowego.
Jezus Maria, pomocy. Nie widzę. Ała. Umarłem?
Ała! Pomocy!
O.
Trochę przesrane.
<laughs> No nie.
Dobra, ja mam adrenalinę. Dlatego, moi drodzy, nosimy ze sobą adrenalinę.
O.
No i świetnie, jeszcze ten mi się wywalił na mnie.
O dobrze, mój dron mnie uratował. Boże, jak ja się lubię.
<laughs>
Ej, dobra, mamy tam, mamy całe postawy, weźcie sobie. Bierzcie je.
Ej, powiedzieć wam...
Nie wiem, bierzcie i jeźdźcie z tego wszyscy.
Wiecie, co jest najlepsze? Ta klasa medyka jest bez sensu, bo ja jedyne, co mogę robić, to apteczkami was więcej leczyć i to jest tyle.
Co? Dobra, nie wiem, bo...
Dobra, idę tam na dół przecież.
No cóż.
A ja nie znalazłem. Czekaj, dobra.
Ej, bo ja mnie chociaż ratuje, jak ktoś mnie miota, nie? Tak jest plus.
A ja mam dość granaty.
Umrę.
Dobrze?
O, o.
Weź te bandaże, że tam są.
Och, och. Uch, uch. No, tam są bandaże. Można sobie brać. Pyr, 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 pyr. Może sobie jeszcze jeden wziąć, albo ja sobie wezmę, nie wiem, bo szkoda to tutaj
Nie wiem, po lewej.
Nie, po co?
zostawiać.
Zrobiłam.
Squima. Wow.
Dobra, musimy iść na dół. Też pluję.
O kurwa.
Oła! Muszę się dezynfekować.
Nie wiem, ja nie mam amunicji.
Tu jest. Tu chodź, tu. Tu masz.
O, tu się idzie. Się zgubiłem.
A wszyscy będzie fajnie.
Pelem.
Dobra.
Pim.
Najwyżej
A mi rozjebali tego drona? Chyba ta. To sobie wezmę, jak nikt nie bierze w sumie.
Ja muszę sobie klasę zmienić.
to moja opieka
No to
Czy nie wiem, bo ja czasami ją uratuję, więc w sumie też nie mam co narzekać.
na tym, co...
<laughs> Karabin jakiś.
radzę wam spieprzać i to szybciutko.
Czemu?
Bo możemy przed nimi uciec zamiast strzelać.
Tak?
Dobra. Biegnę.
Ała, jeszcze...
Hopła.
Dobra, krzykaka wziąłem.
O.
Bieg, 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 bieg.
No szybciej ruszać dupy.
No przecież biegnę.
Zmęczyłem się. Zmęczyłem się, poczekaj. <laughs> Klikaj to. A tam był jakiś
Nice.
Boże.
fajny karabin, go nie wziąłem, bo spanikowałem.
<laughs>
<laughs> Unlucky. Tutaj jest. Ja, ej, masz ten ładunek wyważający jeszcze?
No nie mam. Bo to trzeba było...
A.
Nie chcę skradać jeszcze.
No to dupa. Nie wiem, to musicie strzelać, bo ja w sumie nie mam.
Nie musimy.
Dobra, zostawię z tym.
Ja zostawiłem ten pistolet już dawno temu.
Ten wszystko. No dobra, no to zwalić.
Podnieść torbę ulepszającą walkę wręcz. No dobra.
Tu macie ten.
Mi się wydaje, że to byłby ish.
Co? Byż!
O, karabinek szansowany ten.
Dlatego mówię clue, a nie kij.
A wezmę sobie.
<laughs> Coś. Karabinek szturmowy, ile on ma amunicji w sobie?
Nawet.
On 40, to może się fajnie z niego strzelać w sumie. Byż. <laughs> Bała. Te sprawy. Opada do.
Prawie dostałeś heada. Ała, dobra, schodzę stąd.
Opluł mnie, kurwa.
Pierdolę.
Jakimś kwesem. A bo tu jest ten.
Wow, tu mi wow.
Ała.
Ja bo kurwa kłopoty. O.
Dobra, dobra. Co?
Creeper jest.
Quipa? Oh man. Używamy tego?
Ktoś chce ten tutaj
Aż ci zrobię.
Co?
specjalny.
Czy używamy? A, bo wy macie wieżyczki, to jakieś coś tam.
O, kolejne gniazdo K.
O, brak ładunku wyważającego. A tam co tam w środku by było?
Co to jest? Podnieść trochę ulepszone samanie mu.
A masz ładunek?
A tam się... O kurwa.
Ma ktoś ładunek?
Nie mam właśnie.
Nie.
A tam są fajne rzeczy.
Tu jest, mam.
Nie, tu dam chyba KM.
Tam są jakieś rakietnice potężne. Ła, mnie palec coś boli. Bum, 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 bum. Te drzwi kurwa zniknęły. A jest ta wieżyczka dodatkowa?
Ja wezmę.
Apteczka. A nie, możecie wziąć apteczkę. Co ja mam tutaj?
No to jest, bo ja nie mam życia.
A mam granatnik. Wezmę sobie rakietnicę może? Będzie śmieszniej.
Same to są rakietnicy.
Tutaj, tu jest jeszcze jakiś ten. Come to mama.
Nie, ja chcę rakietnicę. Dobra, gdzie jeszcze wieżyczkę postawić? Na górze chyba, nie?
A nie wiem, gdzie chcecie w sumie.
To KM, ty to postawić pola KM? Postawię na KM, no ale no dobra.
<laughs>
No przez, no cóż.
No cóż.
<laughs>
Gdzie mam postawić tą wieżyczkę?
Nie wiem.
Nie, postaw gdzieś tu na lewo, bo tu nic.
Ale na dole?
No chyba ta, bo tu nic nie ma. To klika.
Zaraz kliknę.
Per, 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 per. O. Mało ich tam jakoś tak biegnie, no.
A jak ktoś chce, to tutaj są dwa takie same pistolety, które ja mam. On jest potężny.
Błąka.
O!
Co tam się dzieje?
What the fuck?
O, jak gruby nie staranował.
Się zląkłem.
Dobra, cały KM tutaj. Nie wiem, ja polecam ten pistolet, co tu jest, są dwa wierzchni. Ten pistolet jest tak mocny.
Jaki pistolet?
Ciężki pistolet jakiś. On zwykle zombiaki na hita ma ogólnie.
O, podpaliłam siebie.
A, bo to jest taki...
Ja pieprzę, ich tu idzie znowu. Znaczy granat. Łano cały czas coś od tyłu bierze.
Zombie włamują się do pociągu? Czemu? A kto im pozwolił? O kurwa, rzeczywiście, ty. Ale coś tam pierdolło, ała.
<laughs> A tutaj jest ich pełno.
O gruby!
No.
Ty, ten gruby zdecha na cały magazynek tego pistoletu. <laughs> Dosyć kłamał.
O, dziękuję.
Oj. <laughs> On już przyjął lekką serię w brzuch.
Spoko, odbiło się. Ja pieprzę, ich tu jest.
Oni jeszcze idą.
Nie ma.
Gdzieś jest krzykacz?
Już nie ma, już nie ma.
O.
Ja już się nim zająłem. No, dobra, zmień tą broń.
O kurwa, ty, rozjebały mnie. Bomby w rogu.
Gdzie?
O, wieżyczki, <laughs> które nie strzela.
Kolejny gruby, no.
Chodź tu, to cię uleczę, chodź. Bo ja więcej leczę.
Dobra.
Czekaj.
Oj.
No.
No bo piją.
Bo to sterowanie to takie jest.
Gruby, czy możesz umrzeć? W końcu, Jezu.
Thank you very much.
Proszę.
O,
Oj.
Oj.
chyba. No, trochę słabo.
<laughs> Ups.
Ups.
Upsik.
Bo nam kierowcę.
Ej, what the fuck do you mean kierowca nie żyje? Nas tam ruchami u góry.
No właśnie.
What do you mean?
<laughs>
<laughs>
Nie umiał się obronić?
Kierowca się poddał. No masakra.
Ja nie wiem.
Jak on tak mógł? O. O. A, chyba kłopoty. No chyba żeśmy zbali. O, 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 o. O, o. Aż mnie swędzi.
No cóż.
No cóż.
Poczekajcie, bo ja muszę sobie klasę zmienić.
Spamming. No i chuj, no i cześć. Dziękuję za oglądanie, życzę miłego dnia i bye bye.